No witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku z dzisiaj na plaży. A jak widzicie, morze się trochę uspokoiło, bo jest dzisiaj teraz bardzo idealnie, słonecznie, bardzo pięknie dzisiaj. Wyjątkowo teraz. Bo wtedy jak wczoraj, dzisiaj nagrywałem, to widzicie, widzieliście, jaka była pogoda. Dzisiaj to można się nawet opalać. I w stronę Juraty i się opalać. Tak to wygląda. A napiszcie w komentarzu, jaka u was teraz pogoda. Jak widzicie, piękne słońce. Nie to co rano było. Bo rano to było jakaś nieporozumienie w ogóle jakieś. Możecie mi napisać w komentarzu, jaka u was pogoda teraz. U mnie, jak widzicie, można się ładnie opalać. Iść w stronę Juraty i się opalać. Że tak wam pokażę z tej strony. O kurwa. Z tej strony. Trochę by mnie zalało, ale chuj. No i tak to wygląda. Dobra, trzymajcie się.